Cześć, ja jestem Śledzik, witam was w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Tak, trochę tego odcinków nie nagrywałem i mam prawie 251 level. Spoko, zaraz bijemy. I przez ten czas, gdy nie robiłem odcinków, to trochę się nazbierało rzeczy do zrobienia. Trochę za głośno sobie pociszę. Chwila. O, dostałem śliwkę, spoko. Zawsze się przyda. Weźmy sobie jeszcze jakąś misję albo mam lepszy pomysł, zobaczmy co tutaj. W podziemiu zrobić, więc to sobie później zrobię może poza odcinkiem, bo to nie jest za ciekawe. Weźmy sobie jakąś misję. Niech będzie ta. Git. Dobra, i najpierw spuścimy sobie toaletę, bo jest pełna. Mamy teraz 15 aurę, więc znowu słaby przedmiot. Ja nie wiem, czy przynajmniej raz mi dropnął jakiś fajny. No to jest po prostu, nie rozumiem tego. Ale przynajmniej trochę kryształu będzie, więc spoczko. Tak, i mam trochę itemów nowych. Tak, co chciałem wymienić? Na pewno chciałem wymienić różdżkę, więc najpierw sobie ją ulepszymy 3 razy. Może nawet 4, co będę żałował. Nie ma co żałować. Po prostu ulepszymy 4 razy. O kurde, trochę głos mi się łamie. A dobra, jeszcze raz ulepszymy. 1600 kryształów. Spoko, ulepszona 4 razy. Tak, więc wyposażamy sobie ją. Ma kryształ na inteligencję, bo jak zauważyłem, trochę inteligencji nam się bardziej przyda niż wytrzymałość. Znaczy w sumie teraz jest jakoś nawet ładnie to wygląda, ale wcześniej mieliśmy prawie tyle samo, więc no nie do końca, tak jak powinno być. Tą różdżkę mógłbym dać magowi naszemu, Mariuszowi, ale chcę ją dać do Kowala, bo da nam 57 898 kryształów, więc chciałbym to zobaczyć. <laughs> Chyba, no na pewno wydałem więcej, mi się wydaje, na tą różdżkę łącznie, ale no fajnie, że się tyle zwróciło. Mamy teraz jakąś, ona lepsza jest trochę. Nie jest spektakularnie lepsza, ale no zawsze się przyda. Tak. Ten pas. Chwila. Co ja chciałem zrobić z pierścieniem? Tutaj wymieniliśmy sobie. Anuluj. Ten pierścień, jak dobrze pamiętam. Chwila. Co my za pierścień mamy teraz? To jest pierścień. A, na wszystkie cechy mamy. Kurde. Nie, chwila. Co to jest? Oj, pies mi szczeka, przepraszam. Ten pierścień jest jakiś dziwny.
Chcę coś zobaczyć, chwila. Mamy 9100 i 5900. No, praktycznie nic nie zmienia. Zostawmy może to. Bez różnicy. Praktycznie. Więc tak, to sobie dam do kowala może. Dostanę trochę kryształu. Chociaż nie wiem, czy by się komuś nie przydał, ale już walić. Tak, czapka. Czy ja to chcę? Chyba chcę nawet. Więc teraz tylko wybierzmy sobie jakiś kryształ może. Myślę, że weźmiemy sobie inteligencję jeszcze raz. Ale żeby trochę nawet z tym nie przesadzać jednak. Kurde, głos mi się łamie, nie umiem mówić. Przepraszam bardzo za to, ale git. Jakoś się może przeżyjecie z tym. To jest właśnie, to się dzieje, jak długo się nie nagrywa. Bo już prawie rozmontowałem ten przedmiot, na szczęście nie mogę. Bo chcę go ulepszyć. Tak, ulepszę mi go. Kaptur ten. Szybciej, szybciej. Ok. Czyli to jest czwarty raz. Ulepszony 4 razy, spoko. Inteligencji ile mamy, chcę zobaczyć? 9600 i wytrzymałości 5200. Tak. Teraz pas, tak? Bo zmieniliśmy sobie nakrycie głowy, teraz pas. Już ma włożony klejnot, więc już wcześniej zdecydowałem, że go chcę. Więc teraz tylko ulepszyć ten pas. Jak widzicie, trochę wymieniamy sobie przedmioty na mniej epickie, ale jednak są lepsze, bo już szukałem tych epickich trochę długo, nie trafiają się naprawdę. I no trochę szkoda, może <laughs> teraz jak wymienię te, to pokonamy jakieś lochy i coś dropnie. No przekonamy się. Tak, więc te przedmioty na razie niech zostaną. Jeszcze mamy tego pluszowego misia, psiaka, ale on jest na siłę. Ja często po prostu nie zwracam <laughs> uwagi na to, na co są te przedmioty i nakładam, ale okej. Portal. Portal do piekieł gildyjny stoi praktycznie w miejscu, nikt go nie robi. I to jest chyba znak, że trzeba zmienić gildię. Już nawet nie wiem, po co to atakuje. Kurde. Dobra. Znajdźmy sobie jakąś potkę, nie ma chyba tam żadnej dobrej, więc napijmy się tych, co mam w plecaku jeszcze. Inteligencja i szczęście jeszcze. Szczęście trochę mało, ale trzeba się napić. I tak, ten portal nasz trochę słabo on wygląda, bo po prostu go atakuje bez potek, a bez potek nie idzie tak dobrze jak z potkami, jak widzicie.
Chociaż też fenomenalnie nie poszło. Więc możliwe, że między odcinkami też sobie potkę wypiję i po prostu go pokonam. Bo no, <laughs> trochę oscyluję tam z nim. Tak, co teraz? Chyba to właśnie, gdzie weszłem. Trzeba coś ulepszyć i myślę, że chcę tutaj ulepszyć wszystko na 15 poziom. Twierdza już jest na 15, więc myślę, że chciałbym ulepszyć kuźnię. Ile ona czasu będzie się ulepszać? 5 dni, więc no. Nadal materiału mamy maksimum, więc no. Tak, tutaj się nazbierało nam pełno, więc teraz już sobie wbijemy kolejny level. Za to, co tutaj jest. Ile? 227 milionów expa i 31 milionów expa i 26 milionów expa. A jeszcze raz mogę, spoko. Nie narzekam. Jest 15 milionów expa. Ok, zbierzmy sobie to. I tutaj też pasowałoby coś ulepszyć. I myślałem właśnie nad tym, bo chcę wszystko na poziom 10 tutaj wbić, a to jest na 9, więc akurat pasuje. Więc tak, przejdźmy sobie tutaj. Jest level kolejny, jakiś kryształ. Nie wyrzucam go, bo chyba z tego co pamiętam to Barbar potrzebuje. Więc tak, przejdźmy sobie może do pupili. Chciałem je trochę poatakować, ale jeszcze nie są wymaksowane te, co chciałem, żeby były wymaksowane. Więc no trochę to zajmuje niestety. Tutaj nadal nie znalazłem ich, tych pupili i nawet ich nie mogę znaleźć, bo weekend epicki. Nie pamiętam kiedy będzie, ale jeszcze go nie było chyba. Przynajmniej 2 tygodnie go nie było. A tutaj piątek 13, więc no trochę jeszcze do września, bo we wrześniu jest 13 jak coś. Tak, zobaczmy co ten barbar. Nie, jednak nie potrzebuję żadnego kryształu. A między odcinkami ich sobie wymaksowałem, tylko że teraz wbiliśmy level, więc możemy jeszcze trochę ich podbić. Więc teraz wszystkich o jeden level podbijemy. I spróbujmy sobie coś porobić, tylko co by tu? Chciałbym ruszyć 13 piętro. Chociaż wątpię, że się uda, ale może z nowymi przedmiotami i będą siadać kryty. Mogłoby się udać. Spróbujmy jeszcze kilka razy. Jak to wygląda? On nawet bez krytów nas jedzie, więc naprawdę musimy siać ostro, żeby go pokonać.
HP mamy tak niezbyt dużo teraz mi się wydaje. Nie wiem, czy nie popełniłem błędu małego, ale no. Nie pokonamy go na razie. Więc po prostu spróbujmy wszystkich tutaj, tak jak zawsze. Ładny kryt. Kolejny ładny kryt. Czyżbyśmy go pokonali? Pokonaliśmy kolesia z Hemoridoru. Nie, nie z Hemoridoru. Kurde, już nie pamiętam nazw tych lochów, ale tak, dostaliśmy pas, który może być fajny, chociaż ma pancerza mało. Ale najważniejsze jest to, że dostaliśmy trochę expa i mamy kolejny level. Więc fajnie, porównajmy go sobie. Pas dzisiaj wymieniliśmy, więc no. Nie wygląda zbytnio przekonująco. Spróbujmy sobie jeszcze jeden zaatakować, bo zawsze się opłaca. Sprawdzić, kogo my tu mamy. Wow, naprawdę może się udać. Nie spodziewałem się. Kurde, udało się. No, tutaj przedmiot bez slota, ale kolejny level, jeżeli się nie mylę. Wskoczy? Wskoczył. Fajnie, fajnie idzie nam. Kurde, muszę tylko wiedzieć, jak to się nazywa. Elstaros, a nie Hemoridor. Hemoridor to ten drugi. Aha, okej. Pokonał nas na ciosa. Może to po prostu jego fart był. Spróbujmy jeszcze raz. O, przeżyłem jeden cios, ale ledwo. Nie ma, nie da rady. Nie da rady go. Więc tak, nie wiem, jeszcze raz spróbujmy go, bo może po prostu mieliśmy pecha? Czy coś w tym stylu? Nie, chyba jednak nie. Po prostu go nie da. Co tu się świeci? Przecież zaglądałem. Jest level, dobra. I tak, co by tu jeszcze spróbować? Wątpię, że się uda kapelusz gadki pokonać. Ale spróbujmy. Grzybów trochę mamy. No właśnie, on jest taki krytowy. Gdyby krytami cały czas bym siał, to bym raczej go zrobił. Ale nie sieję cały czas krytami, niestety. Na to tylko 50% szans. Trollowe trio. Chyba jeszcze trudniejszy przeciwnik. Z tego coś mi wydaje. No widzicie, krytami go bijemy, a może się udać w sumie. Tylko jak widzieliście, to było kilka krytów pod rząd, więc nie wiem, czy zdołam to powtórzyć. Może. No nie wygląda to najlepiej. Po prostu nam się chyba przyfarciło raz. Więc ostatni raz spróbuję. No kryty są takie... Nie wiem w sumie, co o nich powiedzieć. Bywały lepsze. Nie wiem, co się stało z tym. Potkę mam wypitą, dobra. Tutaj raczej nic więcej nie załatwimy.
Tak. Tutaj mamy karuzela z idolami, to się nazywa, tak? Nadal mi się nie wczytują te ikonki całe. I raczej nie widzę szans, żeby coś zrobić, bo przeciwnicy naprawdę mają dużo HP. O, dobra, przez chwilę się wyświetlało. Przeciwnik poprzedni się <laughs> wyświetlał, kurde. Dobra, nie pokonaliśmy. Tak. Tu raczej trochę zajmie nam czas. Ale przejdźmy do tego. Do ołtarzu szmaragdowej łuski. Tutaj trzeba coś zrobić, bo mamy odblokowany tylko jeden. I nie dajemy rady, kurde. Zrobiliśmy progres w Astarosa, nigdzie więcej nie. O! Kurde, pokonał nas. I no, niestety wyczuwam już trochę lagi, ale spróbujmy sobie jeszcze trochę. O, i Kunegunda pokonała. Dobra, słaby przedmiot, więc no, słabo. I expa też nie tak za dużo. Próbujemy dalej. Może akurat był taki kamień milowy trochę i bo go przekroczymy. Dobra, już coś zaczyna nie odpowiadać. O, zielony T-Rex zszedł. Dał przedmiot bez slota, czyli no trochę lipa. I czekaj, czemu to się jeszcze mi nie odblokował następny loch? Go chyba z tego co pamiętam nie muszę zamykać. No widzicie, jak łatwo idzie. Tylko dojść chyba do czegoś, a nie pamiętam. Może po prostu muszę mieć level jakiś. I chyba właśnie wbiłem kolejny level. Tak, 254, więc no 4 levele w jeden dzień. Czemu to się nie aktualizuje? Zaktualizuj się. Tak, tutaj robimy dopóki się nam nie powlecze noga. O, pokonaliśmy, spoko. To może być ciekawe, chociaż na zwiadowcę, no właśnie. Cały czas muszę sprawdzać, na jaką postać to jest przedmiot, bo się mylę i sam <laughs> nakładam złe przedmioty. No niestety, albo ulepszam, albo klejnoty wsadzam i no, takie rzeczy wychodzą, jak się nie sprawdza. Meduza z moczar, ale nie mamy jak zaatakować. Co by tu zrobić w takim wypadku? Mamy cały plecak. Sprzedać sobie te niepotrzebne, jeżeli zdołam. Nie mogę sprzedać nawet. Czemu nie mogę sprzedać? A, bo to jest przedmiot z toalety. Tak. Kurde, coś nie odpowiada znowu. Mogę to wyrzucić do kowala? No niestety nie. Dobra, nie będę ich marnował, tych przedmiotów, więc myślę, że nagram odcinek jeszcze jeden jutro, a jak nie, no to <laughs> przepraszam was bardzo. Ale no, chyba to będzie już wszystko w tym odcinku, więc jeśli się spodobało, to zostaw łapę w górę, czy tam suba, no i cześć!